Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Nowinki wrzucam wam jeden dzień po wyjściu snapshota, ale no niestety wczoraj taki miałem dzień, że no niestety nie zdążyłem go nagrać, przyszedłem późno z domu, byłem zmęczony. No przepraszam, dzisiaj po szkole wam go od razu nagrywam. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, mam nadzieję, że to już nigdy się więcej nie powtórzy, a póki co zapraszam was do oglądania, gdyż w dzisiejszym odcinku przedstawię wam najnowszy snapshot Minecrafta piętnaście W czterdzieści trzy A, w którym dodano nową strukturę i kilka ciekawych zmian związaną z opcją F trzy, różnymi statystykami i tak dalej. Tak więc zapraszam do oglądania. Dodano nową strukturę Iglo. W środku możemy zobaczyć łóżko, crafting bench, czerwoną pochodnię oraz piecyk. Co ciekawe, mamy tutaj dywannik. Pod jednym z klocków dywanu mamy ukryty trapdoor. I od razu dodam, że nie zawsze w takich strukturach typu iglo te trapdoory się generują. Czasem są to takie zwykłe puste igla, lecz częściej mają właśnie zejście do podziemi, które za chwilę zobaczycie. Na dole w środku mamy skrzynkę z różnymi randomowymi itemami. Najczęściej są to różnego rodzaju jabłka, zboże, chlebki, samorodki złota oraz węgiel. Tutaj mamy oczywiście statyw alchemiczny, w którym praktycznie zawsze mamy miksturę opóźnienia, a raczej zmęczenia na minutę trzydzieści możliwa do ataku. Tutaj mamy również doniczkę z kaktusem, jakiś stolik, kociołek, również zawsze nie do końca pełny, oraz mamy wieśniaka oraz zombie wieśniaka. Nic tutaj nie ma w nich specjalnego, jest to normalny villager, a to jest normalny zombie villager. Po wciśnięciu F trzy, jak widzimy, są wyświetlane dodatkowe opcje i ich jest dużo więcej, a między innymi doszedł skrót typu F trzy plus Q, który na czacie wyświetla nam wszystkie możliwe skróty klawiszowe, które różne opcje mogą wam włączyć. A z pozostałych zmian dodano system tablic dropu. Pozwala on na szybką zmianę losowego dropu, który pojawia się w skrzynkach i wypada z zabitych stworzeń. I oraz poprawiono naprawdę dużą ilość błędów, czyli zawsze jak co snapshot. Tak więc w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, co sądzicie o tej strukturze. No jak widać, jest ona bardzo mała, ale przyjemna i fajnie, że takie coś generuje się na naszym świecie. Zawsze dodatkowy drop oraz villager, gdzie, z którym można zawsze pohandlować. Tak więc dzięki wam wielkie za obejrzenie, do zobaczenia w następnym odcinku serii Minecraft Nowinki, w którym przedstawię wam prawdopodobnie snapshot piętnaście W czterdzieści cztery A. Na razie, siemanko, do zobaczenia i cześć!
'Cause it all makes sense.